Faktycznie dostajesz teraz na ulicy po tym pierwszym, drugim odcinku od takich starszych pań teraz e, jakieś takie feedbacki na Instagramie?
Wiesz co, ja ci powiem, Instagram Instagramem, ale ja jestem w szoku, że w realnym życiu moi sąsiedzi, którzy wcześniej nie zwracali na mnie niektórzy uwagę, to podchodzą do mnie i mówią: sąsiad, ale pan zatańczył. <laughs> Nie, powiem, że ogólnie jestem w szoku, ile osób ogląda ten program, ale jeszcze bardziej jestem w szoku, jak on bardzo jest wymagający i ciężki. To jest masakra.
Mm. A powiedz mi, Sara, jesteś z niego dumna? W ogóle kiedy p- te przydzieliło, przydzieliła ci produkcja Akopa, pomyślałaś sobie, kurde, ale mam orzech do zgryzienia, czy pomyślałaś sobie, fajnie, bo jest w czym rzeźbić?
Nie, ja sobie pomyślałam, bo ja bardzo lubię podnoszenia. <laughs> Jestem, jestem, e, można przyznać, że to jest jedna z moich lepszych stron, więc mówię, o tak, będzie kawał fajnej roboty pokazanej na parkiecie pod tym względem. A w ogóle mi nie przyszło do głowy, że trzeba nad innymi rzeczami popracować, to wyszło w praniu, więc <laughs> dokładnie.
Nie wzięła pod uwagę, że jestem pospinany. <laughs>
Bo e, ja, przy, ja dwa, dwie edycje temu realizowałem taki, e, no całą, całą edycję tak naprawdę z Popkiem i tak myślałem sobie, tydzień temu miałem już do ciebie podejść, bo mam kilka pomysłów fajnych e, na pytania do ciebie, ale wszyscy w produkcji Tańca z Gwiazdami z Polsatu mówią, że absolutnie nie bój się go, bo on jest tak naprawdę pod tymi mięśniami bardzo potulnym e, kolesiem.
No słuchaj, no jakby, wiesz, to, że ja trenuję walki, uwielbiam to naprawdę, to jest moje życie, nie każdy to musi rozumieć, ale jeżeli chodzi no co dzień, to wiesz, jakby takich umiejętności nie powinno wykorzystywać się na ulicy i nikt z osób, które walczą zawodowo, nie robią tego, a ogólnie no najprzyjemniejszą rzeczą w życiu jest poznawanie nowych ludzi i po to tu jestem.
Mm. E, Ja też obserwuję cię na Instagramie. Przyznam się, że zacząłem to robić tak naprawdę, jak się dowiedziałem, że jesteś w Tańcu z Gwiazdami, ale jesteś bardzo zabawny na Instagramie i, ba- i bardzo często robisz Q and A do swoich fanów.
O, dziękuję.
Także teraz chcę zrobić takie echo i dopytać, bo ktoś ostatnio zadał ci takie pytanie, bo też nie jest tajemnicą, że bardzo kochasz psy, ale tak trochę inaczej odnośnie tej opieki.
No tak.
Czy ty ze swoją żoną może jesteś już gotowy na dziecko?
Ha! <laughs> Wiesz co, powiem ci tak, myślę, że Do, już ta wiadomość do nas coraz bardziej tak dochodzi i myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej, e, ale jeszcze chwilka, bo jakby, wiesz co, ja wychowywałem się bez ojca i posiadanie dziecka dla mnie to jest największa odpowiedzialność i stuprocentowe poświęcenie.
I tu cię mamy.
I chcę po prostu być w momencie, kiedy będę mógł oddać całego siebie dziecku i nie poświęcać czas na sport, na nic innego, tylko być dla dziecka i zajmować się tylko dzieciakiem. Więc jakby mam nadzieję, że to jest kwestia może roku, może dwóch i już najwyższy czas, myślę.